Dzień dobry Państwu, Radosław Hendrych, Telewizja Kaszuby. Rozmawiam dzisiaj z burmistrzem miasta Kościerzyna, panem Michałem Majewskim. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich telesłuchaczy.
Pojawiło się, pojawiło się pytanie od jednego z mieszkańców. Chodzi o to, czy będzie pan przekazywał dane wyborców z miasta Kościerzyny Poczcie Polskiej.
Rzeczywiście taki, taki wniosek z Poczty Polskiej wpłynął. Wszystkie sugestie są. Jeszcze na razie na ten moment nie podjęliśmy decyzji co do przekazywania danych. Chciałbym te rzeczywiście, jeśli będzie taka możliwość, te dane przekazać po to, aby umożliwić i dać szansę na zorganizowanie wyborów. Natomiast na ten moment jeszcze nie zostały one przekazane i ta decyzja jeszcze w tym momencie nie została podjęta.
Dziękuję panu bardzo za odpowiedź. Ja przypomnę, że moim rozmówcą był burmistrz miasta Kościerzyna, pan Michał Majewski.